Hej Julia.
Hello.
To teraz zajmiemy się sortowaniem e, kalendarium Dni Powstania Warszawskiego. Wszystko było po kolei. Segregujemy datami. Właśnie nam przybyła maszyna do pisania, żebyśmy mogli jej pisać. Wrzesień, sierpień. Wszystkie sześćdziesiąt trzy dni.
No cztery.
sześćdziesiąt cztery nawet.
Nie, to być precyzyjny.
Robisz?
Uczę się na nowo, jak pisać.
Okay.
Odkrywam druk, czyli Gutenberg. Albo Heisenberg, jak to woli.
Heineken jeszcze.
Sierpień jest na dole.
Nie za to wam płacę.
Elo!
Hejo!
On cały czas stuka.
Krzyczy.
Dokładnie.
Nie panikuje.
To nie maszyna krzyczy.
A nie, właśnie można sierpień na wrzesień.
Zaraz zacznę krzyczeć. Słyszycie?
Hej Ala.
Hi!
Jak się czujesz?
Jest super. Nie mam mundur, ale jest super.
Okej, fajnie. No, masz najlepsze barwy szczepu na sobie, więc to jest najważniejsze.
Oczywiście, to są najlepsze i...
I ma bardzo ładny, patrzcie, szczep dwieście.
Jedyny najlepszy.
Tak. I klapki, no.
Bez klapki.
Zuza, pozdrów przyszłość. Uuu.
Moja rodzina. Rodziny się nie wybiera.
Nie machaj teraz.
To jest Barbara.
Dzień dobry.
No to reszta.
Pomachaj do kamery, Bator.
Cześć.
Co jest na twojej koszulce?
To jest e, ziemniak, e, który... Ja włączę. Który e, robi kupę frytkami.
Świetny ziemniak.
Dziękuję.
Robię outfit checka, uwaga. Mundurowa, sto osiemdziesiąt złotych. Spódnica harcerska. Finka. Finka w spódnicy cztery żywioły, sto złotych. Pas harcerski, yy, skórzany, sto złotych. Rogatywka, nie pamiętam ile, również cztery żywioły. To są moje spodnie mundurowe i mogę nimi robić kickboxing. Za nie zapłaciłam sto osiemdziesiąt złotych. A to są moje getry w kolorach szczepu, bo reszty kolorów nie mam, ale mam te kolory. A leki na mdłości to osiemdziesiąt złotych apteka. Lek na mdłości. Smacznego, Ola. Dziena. Jestem świetną reprezentacją błotniaków. Musicie tylko wyobrazić sobie, że tutaj są pagony i chusta. Kiedyś będą, obiecuję. A, film! To będzie film bardzo randomowy The Office vlog. Taki mamy wybitny plan.
Tak.
O, no idealna reakcja, Julia. Właśnie tak ma być.
Czuwaj.
Musimy wszystko zrobić, by Polska była piękna, wspaniała, niepodległa, suwerenna. Generał zostawił nam bardzo ważne przesłanie do wypełnienia. Jednym z jego filarów jest właśnie pamięć o historii i przekazywanie jej dalej wiedzy i wartości, które wyznawali. Stworzymy taką harcerską brać, którą już jesteśmy, ale też będziemy mogli wspólnie przeżywać wszystkie te chwile, które przeżywali powstańcy podczas tutaj naszego rajdu. Ja Wam bardzo dziękuję.
A teraz jakimś randomem z Grodziska. I to trochę smutne, bo...
Do ludzi
Mikołaj! Pokaż, jak ci smutno, Mikołaj, że Ula sobie poszła. Dla filmu.
Mikołaj, powiedz mi, jak się czujesz, gdy nie ma twojej dziewczyny przy tobie? Pokaż swój smutek. Zuzanno, jak oceniasz przygotowanie e, dzisiejszego kominka?
No, jest już sześć minut po rozpoczęciu, a jak widać, się nie rozpoczęło. Meka kraksa.
Myślę, jest też komendant. I tu jest moja drużynowa.
Druh komendant rajdu i jej lub. Jego, jego luba. Stary Piotrek,
Bardzo lubimy naszego komendanta. Do ekranu, powiedz coś miłego.
Sza!
Dużo, sala nie jest jakaś bardzo duża, e, więc miejmy to na uwadze i słuchajmy się, nie przekrzykujmy, więc jak ktoś mówi, nie gadajmy, bo jak ktoś będzie gadać, to będzie straszny szum i nic z tego nie wyjdzie. To poprosiłabym e, pierwszą drużynę o opowiedzenie o sobie. Chciałabym, żeby każdy z Was opowiedział, e, jaką jesteście drużyną, co Was wyróżnia, skąd przyjechaliście, czy była to daleka droga, czy nie i
Rozpoczęliśmy śniadanie. To są leśnicy, których znam, więc nie boję się do nich podejść.
Uwaga! Ostrzeżenie! Następny klip ukazuje uszkodzone myślenie mózgu spowodowane brakiem snu.
Dzisiejszy poranek, tak? Tak, dzisiejszy poranek. Co sądzisz? E, mógł być troszkę opóźniony. Nie narzekałabym z powodu e, dłuższego snu, ale patrząc na program, to troszkę za późno. Anyways, e, ja myślę śniadanko. Nasi wymyślili e, serek waniliowy w takim wielkim e,
Skąd pomysł na serek waniliowy w takim ogromnym kubku?
A to nie mój serek.
Co jemy my, Ala?
My, uwaga, jemy najlepsze pod słońcem tosty. Tosty the best. Polecam. Alicja Skonieczna.
To wykonaj na człowieka, który się zajmuje
Ale ja już skończyłam.
Piotrek! Pomachaj. Dziena.
Kurde,
Umieram! Nie umieram! Umieram! Jeszcze ktoś się! Idę do ciebie!
Moją dupkę!
Idę do ciebie!
Moją dupkę!
Jak się to
Szykujcie nosze! Dobra, kładziemy trzy, cztery.
Ale wam zarąbiście poszło. Kochani, co robimy w przerwie? Opiszcie mi, co robimy.
Zuza je, ja gadam. Dobra, ona przygotowuje sobie posiłek. Ja się dzielę swoimi plotami. Hej, bestie!
Jeszcze dłużej przytrzymajcie, dłużej przytrzymajcie, to będzie fajne machanko.
Witajcie! Moją pasją jest gotowanie!
Skurczybyki.
Moją pasją jest gotowanie!
Nie.
Myślałam, że pierwsza pomoc.
Nie, nie. <laughs> Truskaweczki. pięć czterdzieści dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch. To jest deal. Kiwi. Jak to było? Orkisz, chia i inne jakieś takie nasionka. A no i bo nie powiedziałam, skyr <laughs> jest bazą do tego śniadanka. Dobrze.
E, proszę taste test.
Wygląda jak gówno, smakuje jeszcze lepiej. Elo.
Od godziny nikogo u nas nie było. I jaki jest dalszy plan gry?
Cóż, najwidoczniej e, na, u nas pustki są przez to, że patrole uznały, że zrobią te dalsze punkty, ale że my jesteśmy bardzo blisko szkoły, w której odbywa się rajd. Większość patroli uznała, że zostawi ten punkt na koniec. Aczkolwiek oznacza to, że będzie tutaj dużo patroli w jednym momencie, więc nie każdy zdąży zrobić ten punkt. Jak ktoś mi przyjdzie za dziesięć czternasta, czyli dziesięć minut przed zamknięciem naszego punktu, powiem nie, bo nie ma na to czasu, bo uwaga, uwaga, ten punkt jest długi.
Zuzanno, masz jakiś komentarz?
Zobaczcie, jak jest pusto.
To zapowiedz coś jeszcze do świata.
Cosplayuję Piotrka.
Chcę tylko powiedzieć, że y, jestem y, pozorantką, w sensie pozoruję bycie ranną i jest to ogromne spektrum umiejętności ludzi, którzy tutaj przychodzą. Od walnięcia moją głową o krawężnik i zrobienia mi guza, po pogłaskanie mnie po tej samej głowie, to jest to inny patrol, w ramach uspokojenia poszkodowanej, więc yy, niezapomniane doświadczenie, naprawdę. Niezapomniane, biorąc pod uwagę, że ten guz na mojej głowie będzie się trzymał przez jakieś dwa tygodnie.
Zabrali mi wegę, a podobno były nuggetsy z falafela.
Nie ma ich.
Nie ma. Zabrali, ukradli.
Co jesz?
Jakąś paczkę z ziemniaków, kotleta i mizeria.
Aha. Pochwal się piciem.
Mamy soczek jabłkowy.
Z tygryskiem.
Z tygryskiem.
Julia, nasza drużynowa, też chciała wegę i nie ma wegę.
Nie chciała, ona musi mieć wegę, bo ona, jest wege.
Ona- Ona
Będziemy zapalać te lampki takie.
ja mam, Ja mam kartkę. Idziemy u kwatera harcerska batalionu Zośka i kwatera Parasol. Czuję się jak
Pracownik domu publicznego.
Bo na mnie trąbią auta.
Dzień dobry, nazywam się Ida, jestem z dwusetnej Grunwaldzkiej Warszawskiej Drużyny Harcerskiej Leśnicy. Oraz bardzo mi się podobała gra, była bardzo ciekawa i miała dużo morałów. Bardzo ciekawe kartki dostaliśmy. Oraz nauczyłam się, jak wynosić ludzi z piwnicy.
Pomnik Gloria Victis został odsłonięty pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Upamiętnia on wszystkich żołnierzy Armii Krajowej, którzy walczyli podczas Powstania Warszawskiego. Jest to hołd oddan- i oddanie dla wszystkich tych naszych bohaterów, którzy przelali krew za wolność naszą i przyszłych pokoleń.
Dzwonię tutaj! To ja twój telefon!
A ja mam swoją gitarę, spodnie wytarte i buty stare. Wiatry niosą mnie nie wiadomo gdzie.
Wybieramy się teraz do Parku Moczydło. Nie wszyscy, jak się okazuje, wie, wiedzą, że Park Moczydło to też nazwa Glinki. Idziemy tam nagrać wspaniały film, ale o tym dowiecie się trochę później.
Witamy w Parku Moczydło. A to nasz druh komendant rajdu.
Czuwaj!
Czuwaj!
Jak się druh dzisiaj czuje?
W porządku, bardzo dobrze.
Świetnie, świetnie. A druhna? Bardzo dobrze. Świetnie, świetnie.
Nad nami fruwa e, metalowa machina. Chciałabym, żebyśmy z siebie ustawili znaczek parasola. Jak to zrobimy, zaraz się dowiemy, ale taki jest plan. Jak to zrobimy? Co? A, tu jeszcze nie wiemy.
Pomysłodawcą jest... W sumie nie wiem kto. Julia! Kto wymyślił to?
Co?
No właśnie, no to
Pomysłodawczynią jest Julia!
Tak, oczywiście nasza genialna drużyna. Uuu!
Kochamy naszą drużynową. E, Julia, jeśli to oglądasz, mua, bardzo cię lubię. Jesteś super drużynową.
Jeszcze jesteśmy w procesie. To, co wcześniej widzieliście, to był proces, jakby byli ludzie ustawiani. Jak te pionki były ustawiane. Te światełka w sumie. Anyways. E, teraz będą faktyczne e, światełka. Teraz patrzymy. Odpalają e, latarki do góry i zaraz dron się uniesie w górę.
Co jesz, Ala?
Kanapeczka z serkiem, serem i pomidorkiem. Good kanapeczka, a przed chwilą jadłam bułeczkę z żabki.
A tam jest komendant. Druh komendant coś robi ważnego.
No to jest najlepsza finka, jaką kiedykolwiek miałam w ręce. Prawie pocięłam sobie palce, ale jest super. Cześć, nazywam się Alicja Skonieczna, jestem ogólną w biwaku Parasol. Znajdujemy się w kadrówce. Proszę bardzo, kadrówka, bo przed chwilą śniadanie, więc tam jest śniadanko.
Nice.
Co? Co ty mi założyłaś na... <laughs> Co się dzieje w tym momencie? Co mi założyłaś?
Uwaga, mamy tutaj pewną bardzo ważną informację.
E, Zapraszamy na rajd Sieczychy.
W Wyszkowie
W Wyszkowie, w Wyszkowie. Fajny rajd, e, tematyka również wojenna.
Upamiętnia akcję pod Sieczychami.
Tak, wznawiamy ten rajd, bo trochę umarł na jakiś czas.
dwunastego czternastego września rajd w Wyszkowie. Zapraszamy wszystkich możliwych osób, bo Wyszków jest super.
Wiadomo.
Znajdujemy się teraz w naszej kadrówce, z powrotem tutaj wróciliśmy, bo chciałabym wam pokazać, kogo znaleźliśmy. Druhna, niech się druhna przedstawi. Julia. E, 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 I jaką funkcję druhna pełni na tym biwaku? Jestem programowcem. Tak jest, właśnie, Julia jest programowcem. Bo chciałabym powiedzieć, byłyśmy przed chwilą po różnych patrolach odnośnie rajdu. Było bardzo dużo głosów, że gra się podobała. Więc gratuluję druhnie za... Y, nie odparzmy sobie palców, bo skończymy jak druhna Julia.
Co wy robicie?
Warszawską Drużynę Harcerską Leśnicy dwa.
Czuwaj, tym optymistycznym akcentem kończymy nasz rajd Parasol, dwudziesty trzeci już. Super. I chciałabym tylko ostatni raz pokazać naszą cudowną ekipę!
Chcemy, co byś w dniu dzisiejszym przyjęła nam do naszego szczepu. Czy ty chcesz do naszego szczepu?
Więc zrobimy zdjęcie i zrobimy ładne pożegnanie.
Dwa. No. Ej no! Macie!